Okej, czas na wasze listy pracy.
Witam was ponownie w Burnout Paradise.
Hej, piszę was z Guildford.
Dzisiaj pojeździmy sobie trochę wyścigów samochodem.
Nie brzmi tak dobrze jak Paradise City. Może przeczytam
Spróbujmy może na początek akrobację.
A to kilka.
Może w końcu nam się uda zdobyć te punkty
Ja już prawie szefie. Chyba że Guildford.
i się po drodze nie rozbić. No to zaczynajmy.
Skacz, drift, używaj dopalacza, kręć kombinację. To jest tryb akrobacji.
Lećmy od razu tu na skróty. Może będzie jakaś skocznia. Jest billboard. Dobra, zwolnimy. Tutaj chyba będzie kolejny. Dokładnie. Okej. Lećmy sobie tutaj. Zaraz trzeba będzie zawrócić. Bo tam mamy kolejny billboard. Tylko żeby utrzymać tą kombinację, używajmy dopalacza. I kolejny billboard zaliczony. Dobra, ten już chyba mamy, ale nic nie zaszkodzi jeszcze raz sobie skoczyć. No to jedźmy dalej. Zobaczmy, co tutaj nas czeka. Czy jakieś przeszkody, coś. Kończy nam się czas. Tutaj mamy kolejny billboard. Ok, z zawrotną prędkością go rozwaliłem. Ale teraz muszę być ostrożny. Mamy mnożnik razy sześć i dziesięć tysięcy punktów. No jeszcze nam sporo brakuje. Chciałbym zrobić przynajmniej mnożnik razy dziesięć. No i wtedy dwadzieścia dwa tysiące punktów byśmy musieli zdobyć. Tam jest jakiś skrót. Jedźmy tam, zobaczmy, czy jakieś skocznie coś tutaj będzie. Nic nie było niestety, ale mamy kolejny skrót, gdzie również nic nie ma. Musimy znaleźć jakieś kurcze miejscówki, bo Nie chciałbym, kurde, marnować tutaj czasu. Chociaż i tak już mamy... I tak już czas upłynął i musimy po prostu utrzymać tą kombinację. Mamy tutaj skocznię. Ach, nie udało się wylądować niestety. Byłyby, byłby mnożnik razy dwa za to, ale trudno. siedemdziesiąt dwa tysiące punktów udało nam się zdobyć. Trochę mało. Poszukajmy kolejnego wyścigu. Zobaczmy. Tutaj mamy wyścig niedaleko. Pojedźmy sobie za ten wyścig, skoro nam akrobacje nie wyszły. Tutaj mieliśmy billboardy. Szkoda, że nie dojechaliśmy tu.
Kierunek północny zachód do obserwatorium miasta.
No, kawałek drogi przed nami. Więc żeby się tylko nie pogubić i nie porozbijać. Co ja lubię robić. <laughs> Przejedźmy sobie prosto. Hmm. Jak zwykle. Jak jest wyścig, to ja się rozbijam wszędzie. Zdaje się, że źle pojechałem. No raczej, kurde, już ich nie dogonię. Ale spróbujmy. Wiedziałem, że się prędzej czy później zgubię. Oto i moja jazda. Rozwalanie się przy każdej okazji. Jakiś skrót wyczaiłem, ale pewnie ich już nie wyprzedzę.
Mm, nie mogłem się <laughs> zdecydować, gdzie mam jechać. No już ich na pewno nie dogonię. Pozostaje nam się zatrzymać i poczekać, aż się zakończy wyścig. Okej, zrezygnowaliśmy z wyścigu. Zobaczmy. Dobra, zróbmy sobie ponownie tę akrobację. Może nam się teraz uda. Może pojadę tutaj. To jakaś fajna skocznia jest. Może sporo punktów za to zdobędę. Zaraz tu przyjedziemy.
Włącz akrobację, aby uzyskać najwięcej punktów. Do dzieła!
Gdzie teraz ta skocznia była? Jest. O, aha, była jakaś niewidzialna ściana, dzięki czemu udało nam się jakoś wylądować. Okej, jakoś poszło. Teraz, żeby się tylko nie rozbić. No właśnie, niestety. Niestety się nie udało. Ale mam jeszcze trochę czasu. Spróbujmy te bączki pokręcić. Dobra, jeden się udał. Uuu, mnożnik razy trzy, nieźle. Dobra, spróbujmy ponownie na kolejnej przeszkodzie. O, nie trafiłem. Teraz zawrócimy. A, niestety. Konkurencja zakończona niepowodzeniem. No ale już zdobyliśmy sto dwa tysiące. Także robimy małe postępy. Może w końcu nam się kiedyś uda. Co mamy najbliżej? Akrobacje. Na wprost mamy wyścig. Ok, jedźmy ten wyścig. Fajnie by było cokolwiek dzisiaj wygrać.
Hmm. I przestać się rozbijać na... przy każdej okazji.
Kierunek południe do rancza Lone Star.
Dobra, jedźmy, jedźmy. Ach! Wpadłem na barierki, ale mogę jechać dalej, okej. Niestety mnie to trochę spowolniło. No ale jestem pierwszy jak na razie. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Ach, stakedownował mnie. Dobra, jedźmy tym skrótem. Może nam się uda ich trochę wyprzedzić. Teraz nam się udało zrobić takedowna. Skoczmy sobie tutaj. Wow. To było dobre. I chyba wszystkich wyprzedziliśmy. Dokładnie. Teraz, żeby się tylko nie rozbić i dojechać do mety. Jest. Wreszcie udało nam się coś wygrać. pięćdziesiąt osiem zwycięstw do prawa jazdy Elite. Ok, zobaczmy, co jest najbliżej. Jaki wyścig. Tutaj jest kolejny również wyścig.
Asfalcie słodko do wariata śmigającego teraz przez Paradise.
Zaraz sobie do niego dojedziemy.
Niech dopalacz będzie z tobą. Kierunek wschód do Naval Yard.
No, zdaje się, że prosta trasa. Powinno nam się udać. Postarajmy się nie rozbić nigdzie, a dojedziemy jako pierwsi prawdopodobnie. No, ale oczywiście na pierwszym zakręcie ja się muszę rozbić, no. <laughs> Dobra, jedźmy, jedźmy, jeszcze ich dogonimy.
Nigdy się nie mogę zdecydować, gdzie mam jechać, jak jestem na rozdrożu. Nadal mamy szansę. Jedźmy sobie na stację, doładować dopalacz. I ich ścigajmy. Dobra. Jestem pierwszy. Teraz, żeby tutaj ładnie wyrobić. Okej. Żeby się nigdzie teraz tutaj nie rozbić. Dobra. Zbliżamy się do mety. Chyba nam się nawet uda. Jest. Kolejna wygrana. Może pojedźmy teraz inną konkurencję. Będzie to kolejna trudna konkurencja, mianowicie takedowny.
Masz ochotę uziemić to i owo?
dwadzieścia trzy do rozwalenia.
Do dzieła.
Dobra, pierwszy z głowy. Drugi też. O, na co ja wpadłem? Co jest, co jest? Czemu ja się tak ślizgam? Kolejny. No jak na razie idzie nam nieźle. Mamy pięciu z głowy. Ach. Wjechałem w dupę jakiemuś, jakiejś półciężarówce. No żeby on nas nie zniszczył, okej. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Gdzie ci przeciwnicy są? Udało nam się ładnie go zaskoczyć. Muszę przyznać, że idzie nam je nieźle. Już prawie połowa zrobiona. Ach. Wjechałem na jakieś auto. Ach, kurde. Jeszcze raz mnie zniszczą i pewnie się zakończy konkurencja. Dokładnie. Fajnie by było wjechać gdzieś do warsztatu, ale nie wiem, czy będę miał okazję. I czy wytrzymam. Skręcę tutaj w prawo. Mam nadzieję, że nie braknie mi czasu. Udało się kogoś stakedownować jeszcze. Byleby nas nie rozwalili. Bo jak nas rozwalą, to to po ptokach. Będziemy mieli stację, ale nie chcemy, kurde. Okej, w lewo, w lewo trzeba jechać. Byleby nas, kurde, nie rozwalili, to będzie dobrze. No, miałem tam skręcić. Dobra, mam nadzieję, że to jedziemy do tego warsztatu. To jest blisko. A, cholera. No mało brakowało, brakło nam pięciu wozów. Pojedźmy sobie jeszcze. Pojedźmy sobie jeszcze akrobację.
Kręć akrobację i nabij mnożnik, aby uzyskać wymagany wynik.
Zaliczmy ten billboard. Obawiam się, że trzeba będzie z drugiej strony podjechać. Tak. Zaraz tutaj gdzieś zawrócimy.
Tam mamy jakiś tunel. Może by warto tu wrócić za chwilę. Ale najpierw ten billboard. Dobra. Tam coś było znowu. Aha, wjedziemy tutaj na tory. Nie. Myślałem, że na tory wjadę. U góry są jakieś billboardy, ale jak tam się dostać? Tędy nie. Tutaj mamy stację. No coś brakuje mi tu tych przesz... O, tam był jakiś wjazd. No nie wierzę. <laughs> Dobra. Na dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do subskrybowania oraz do oglądania innych moich produkcji. Do zobaczenia.